Dzień dobry, moi kochani, witam się z Wami w kolejnym vlogu na moim kanale. Super, że wpadliście. Ja właśnie kończę się ogarniać, bo wychodzimy. Pewnie kojarzycie z poprzedniego vloga, że dostałam na maila potwierdzenie rezerwacji, niespodziankę na śniadanie w jednej z moich ulubionych restauracji i właśnie dzisiaj jest ten dzień, gdzie dalej świętujemy moją rodzinę. Zobaczcie, jak piwonie się pięknie otworzyły, no po prostu obłęd, ale też przyznam Wam, że to dlatego, że jest tak ciepło. Czy Wy wiecie, że my zdjęliśmy dzisiaj poszewkę z kołdry i spaliśmy pod samą <laughs> poszewką? Czułam się dosłownie jak na wakacjach, gdzie macie po prostu tylko taką poszewkę i tak było za gorąco. Słuchajcie, ja mam wrażenie, jakby było 39 stopni w tym domu, w tym momencie w ogóle jest na maksa gorąco. Całe szczęście, że uwielbiam takie temperatury i czuję się w nich jak ryba w wodzie, więc myślę, żeby założyć coś takiego dosyć lekkiego, żeby wiecie, nie było mi za gorąco, bo chciałabym też pójść na zakupy, może zrobić sobie mały prezent ode mnie dla mnie, ale jeszcze nic nie mówię, nie wiem, czy cokolwiek w ogóle znajdę. Mam kilka oczywiście pomysłów na swojej liście. Legenda głosi, że kwiaty dane od serca stoją dłużej, więc muszę Wam pokazać, jak pięknie stoją moje różyczki urodzinowe. Przepiękne są. Kochani, outfit of the day prezentuje się następująco. Zaczynamy od góry: okulary Celine, sukienka Zara, torebka Demelier, to jest ta moja nowa torebka urodzinowa i szpilki, to też jest Zara, obecna kolekcja. Wy już znacie formułę tych vlogów, kochani, usiądźcie sobie wygodnie albo nawet się połóżcie, ja nie wnikam. Weźcie coś dobrego do picia, coś dobrego do jedzenia, a ja już zadbam o to, żebyście się dzisiaj zrelaksowali i zostawili tego vloga na koniec z pozytywną energią. Zabieram Was na dzień razem z nami.
I used to look upon myself as rational and strong, and love was just a word in silly.
Jesteśmy już w Ivy. Na początek zamówiliśmy sobie po kawce americano, no i był wybór, słuchajcie, pomiędzy śniadaniem na wytrawnie a na słodko, no i zobaczycie, co wybrałam.
But from that cursed day when you crossed my way, all my confidence was gone. I'm bewitched, bewildered, and utterly alone.
No i jednak stanęło na śniadaniu na słodko. Wybrałam sobie jedną z moich ulubionych pozycji. Tutaj musicie tego spróbować z mojego polecenia, pancake'i. I do tego jest tutaj sosik ze świeżych owoców, mus, a Dan wybrał sobie śniadanie na wytrawnie.
And something's telling me it always will be you until the end of my days.
Kochani, zobaczcie, właśnie dostałam niespodziankę urodzinową, ale cudownie. A pan powiedział, że przyniesie nam kawę na koszt tutaj restauracji. Ja mówię, no jak to? No ale wzięliśmy tą kawę, bo i tak mieliśmy zamówić, a do tego przyniósł deserek urodzinowy, więc przemiło.
And in my dreams I see how I finally fight away.
Po śniadaniu ruszyliśmy na zakupy. W sklepach było bardzo głośno, więc dla lepszej jakości dźwięku postanowiłam dograć głos osobno. Tutaj znalazłam ten model torebki, który dostałam od Dana na urodziny, ale w większym formacie i ona jest ogromna. Próbowałam Wam porównać rozmiary z tą moją torebką, ale tego nawet nie widać w kamerze. Ja myślę, że to już spokojnie mógłby być bagaż podręczny na lotnisko. Zakupów ciąg dalszy. Chciałam zmierzyć okulary, które już od dawna za mną chodziły. No i co myślicie, dziewczyny, bo mi się naprawdę bardzo spodobały. Słuchajcie, usiedliśmy sobie teraz szybko na kawkę, bo jak tak spacerowaliśmy po sklepach, to nagle lunęło. Słuchajcie, jest tak gorąco, że czuję, że się dzisiaj spompuję i będzie taka burza, więc wyszliśmy do najbliższego miejsca na kawkę. Na szczęście najbliższym miejscem był Pret, bo tutaj jest naprawdę smaczna kawa, więc teraz na chwilę usiedliśmy, no i myślimy, co dalej. Wszystko to też zależy od tego, jak uspokoi się pogoda i czy nie rozpada się na gorsze. Natomiast jest jeszcze kilka sklepów, do których chcemy wejść. Te okulary moim zdaniem są super, ale dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobają. Mi się bardzo podobają te złote akcenty i myślę, że ten model jest naprawdę ładny. I kochani, jesteśmy już w domu. Podsumowując w ogóle ten dzisiejszy dzień, dzisiejszy poranek, śniadanie było 10 na 10, nawet mogłabym powiedzieć 11 na 10 przez tą niespodziankę urodzinową na sam koniec. Wiecie, jakby ja wiedziałam, że Dan zaprosił mnie na śniadanie z okazji moich urodzin, no ale nie wiedziałam, <laughs> że restauracja też jest o tym poinformowana, więc zrobiło mi się bardzo miło. No i tym oto akcentem zakończyliśmy świętowanie tych moich urodzin. W ogóle jak pięknie była ozdobiona ta restauracja od zewnątrz, widzieliście na pewno na przebitkach. Rewelacja, prawda? Słuchajcie, każde Ivy zawsze ma takie piękne wejście i te wejścia często są sezonowe. Na Halloween są halloweenowe ozdoby, na święta świąteczne. Teraz na lato właśnie jest taka wystawa. No i każde Ivy będzie miało jakąś troszeczkę inną tą wystawę na wejściu. Bardzo ładny jest też w Londynie na Covent Garden, więc tutaj też Wam zdecydowanie polecam. No i potem wybraliśmy się na zakupy.
Troszeczkę połaziliśmy, pogoda była przepiękna, no i udało mi się znaleźć prezent urodzinowy, taki ode mnie dla mnie, więc zaraz Wam też pokażę, co sobie wybrałam. No i słuchajcie, jeszcze jak nas nie było w domu, to akurat przyszła do mnie paczka, więc teraz ją odebrałam i też sobie z Wami ją na bieżąco od razu odpakuję. Tutaj w tym pudełeczku znajduje się prezent urodzinowy ode mnie, dla mnie, który wybrałam. Myślę, że nikogo nie zdziwi, na co się ostatecznie zdecydowałam. Zrobimy sobie teraz unboxing. I są to oczywiście okulary przeciwsłoneczne, które już od dłuższego czasu za mną chodzą, które mi się bardzo podobały. No i stwierdziłam, że będzie to idealny prezent właśnie ode mnie, dla mnie na urodziny. Tak się prezentują. Piękne złote akcenty. Nie wiem jak Wam, kochani, ale mi podobają się niesamowicie, więc już się nie mogę doczekać, żeby móc je właśnie tego lata nosić. A poprzednie moje okulary z Celine okazały się właśnie strzałem w dziesiątkę i dlatego wiedziałam, że kolejna para to jest dobry wybór, zwłaszcza że będą pasowały mi do wielu stylizacji, bo są totalnie w moim stylu. Więc tak się prezentuje prezent ode mnie, dla mnie. Ja Wam muszę pokazać, jak obłędnie wyglądają piwonie od mojej mamy. Zobaczcie, jak one się otworzyły. Nie miałam wcale dzisiaj na celu robić kolejnego unboxingu, ale że przyszła do mnie paczka, akurat w dzień, w który nagrywam, to otworzę ją z Wami, chociaż chciałam Wam pokazać te kosmetyki dopiero jak je przetestuję. To nie jest współpraca, kupiłam je sama, natomiast są to kosmetyki bardzo popularne w internecie i jestem ciekawa, czy jakość i efekty tych kosmetyków idą w parze z tą popularnością, czy jest to tylko chwilowy trend. Jak zawsze będę surowym sędzią i dam Wam moją opinię. Miałam dać Wam ją tak naprawdę dopiero po jakimś czasie, jak przetestuję te kosmetyki i nie pokazywać w ogóle, że ich używam. Natomiast, że paczka przyszła dzisiaj, to odpakujemy ją razem, no i pokażę Wam, o jakich kosmetykach w ogóle mówię. Myślę, że możecie je kojarzyć. Tutaj są te kosmetyki, które sobie zamówiłam. Odpakujmy je teraz razem. Tak się prezentuje opakowanie. Dajcie znać, czy kojarzycie tą firmę. Nie będę chyba podejmowała próby wymawiania nazwy tej firmy, dlatego że <laughs> może skończyć się to klęską. No dobra, odpakowałam sobie wszystko z tych papierków i teraz pokażę Wam już, co zamówiłam. Jako pierwszy produkt, który jest chyba najbardziej znany z tej firmy, czyli olejek do włosów. Podobno świetnie nabłyszcza włosy, a nabłyszczenie włosów jest <laughs> bardzo mile widziane. Do tego Kontroluje puszenie się włosów, wygładza je, no i podobno bardzo też nawilża, poprawia ich stan. Jest to też olejek nie tylko zwiększający walory wizualne, ale też pielęgnujący włosy, więc jestem go bardzo ciekawa. Może nawet będę go trzymała sobie tutaj na toaletce, bo nie dość, że podobno daje piękne efekty na włosach, to uważam też, że sama buteleczka i samo opakowanie też pięknie wygląda. Słuchajcie, kolejny produkt to maska do włosów. Tutaj o, po boku mamy wypisane główne właściwości tej maski, a raczej główne składniki tej maski i właściwości, jakie ta maska zawiera, więc tutaj na pewno będzie odżywienie i wzmocnienie włosów, nabłyszczenie, nawilżenie. O, jest tutaj też filtr UV, czyli chroni przed wysoką temperaturą i przed utratą koloru, czyli maska, która świetnie sprawdzi się do włosów farbowanych. No i słuchajcie, opakowanie samo w sobie znowu tutaj jest przepiękne. Zobaczcie. Tak się prezentuje opakowanie tej maski. Ja już ją widziałam w Sephorze i przykuła moją uwagę właśnie tym opakowaniem, ale potem sobie o niej poczytałam, no i faktycznie podobno ta maska jest rewelacyjna, a widziałam, że nawet dziewczyny dodają sobie kilka kropelek tego olejku do tej maski, nakładają na jakiś czas na włosy i wtedy podobno jest naprawdę prawdziwe wygładzenie, nawilżenie i blask, więc ja oczywiście to przetestuję i dam Wam po prostu moją szczerą opinię, bo wiecie, jak to czasami jest w internecie, aż mi to przykro mówić jako osoba, która sama działa w internecie, ale niestety tak jest, że niektóre osoby <laughs> mówią tylko to, co inni chcą usłyszeć, a ja Wam powiem to, co jest prawdziwe, czy te kosmetyki są dobre, czy nie, ale wyglądają przepięknie i podobno są naprawdę świetne. No gdyby tak nie było, to bym w nie nie inwestowała. Jako próbkę wybrałam sobie perfumy do włosów. To też jest znany produkt tej marki. Akurat na pełnowymiarowy produkt się nie skusiłam, natomiast chętnie przetestuję próbkę, jeżeli będzie faktycznie tego warte, jeżeli będzie to ładny zapach i delikatny, nie przebijający przez moje perfumy, które noszę na co dzień, no to może też się na to skuszę, ale to jest tylko taki gadżet, to nie jest rzecz, która pielęgnuje włosy. No i słuchajcie, tak tutaj tylko zobaczyłam, że było jeszcze opakowanie dodatkowe w tej paczce i są to nasiona kwiatów. Cała ta seria, wszystkie te kosmetyki tej firmy gdzieś tam są powiązane z głównym ich składnikiem, czyli z miodem i tutaj też Jest to na pewno powiązane z pszczołami, te nasiona, które zostały dołączone do paczki, ale nie będę tutaj wymyślać, jaka jest idea za tym, bo jeszcze tego po prostu nie czytałam. W każdym razie no, zdziwiłam się, co tutaj jest za dodatkowy produkt, a to są po prostu nasiona do kwiatów i ma to jakiś związek też właśnie z pszczołami i produkcją miodu, więc tak się prezentuje moje zamówienie. No i kochani, będę testować. Myślę, że zrobimy sobie nawet test na żywo, po prostu umyję głowę, nałożę sobie te kosmetyki i pokażę Wam efekt, a Wy sami ocenicie, czy jest dobry, czy nie. Kochani, tak wygląda efekt końcowy po zastosowaniu tych kosmetyków. Ja sama tego efektu jeszcze nie widziałam. Specjalnie <laughs> nagrywam ten filmik trochę dla Was, trochę dla siebie. Popodrzucam tymi włosami, żeby zobaczyć, czy faktycznie jest blask. Powinien być. I opowiem Wam zaraz, jak tylko obejrzę ten filmik, o moich wrażeniach i odczuciach po zastosowaniu tych kosmetyków po raz pierwszy. Myślę, że podrzucania tymi włosami starczy. Obejrzę filmik i do Was wracam. No jak typowa kobieta nie mogłam się doczekać stosowania nowych produktów i przetestowałam je dzisiaj z samego rana. Umyłam głowę, nałożyłam maskę, olejek, no i przed chwilą zobaczyłam ten efekt końcowy, który Wam nagrałam i powiem Wam, że jest sztos. Naprawdę widać efekty. Przede wszystkim to, co producent obiecuje, czyli blask na włosach. Jest niezaprzeczalny, to widać, że ten blask jest i powiem Wam szczerze, że blask można uzyskać też produktami do stylizacji włosów, prawda? Ale nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby włosy błyszczały się, bo są tak wypielęgnowane i tutaj jest to zdecydowanie zasługa pielęgnacji. Nie nakładałam żadnych innych produktów, żeby pokazać Wam efekt, no i żeby sama też zobaczyć efekt tych kosmetyków. Jeżeli chodzi o inne efekty, które zauważyłam po pierwszym zastosowaniu, no to słuchajcie, w ogóle maska jest bardzo gęsta, ma bogatą konsystencję, mnóstwo składników odżywczych, tak samo jak i olejek, więc bałam się, że trochę mi to obciąży włosy. A jak ja dotykam włosów, to one, słuchajcie, są takie na maksa mięsiste. Mam wrażenie, że w ogóle są dużo bardziej gęste niż zazwyczaj. Mają objętość, nie są obciążone. Jestem bardzo ciekawa dalszych efektów, no bo umówmy się, efekty wizualne to jedno, ale mi zależy na głębokim odżywieniu, nawilżeniu, zregenerowaniu włosów i zobaczymy, czy te produkty to zrobią, ale jeżeli takie mam efekty po pierwszym zastosowaniu, no to jestem mega, mega zadowolona. Jestem ciekawa, jak Wam podobają się efekty. Chciałabym się do czegoś przyczepić, powiedziałam, że będę surowym sędzią, no i co?
No i jakoś nie mogę się do niczego przyczepić, bo naprawdę to są dobre produkty. Jakbyście byli zainteresowani tymi kosmetykami, to ja Wam linki zostawię w opisie pod filmem. A ja, kochani, już żegnam się z Wami, idę zmontować tego vloga. Zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, żeby żaden film Was nie ominął. To jest najlepsza opcja, jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi filmami. W tym filmie ja się już z Wami żegnam. Dzięki, że byliście i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Buziaki, pa pa!